Witamy Was już w czwartym odcinku warszawskiego Dreptania z Kolorem. Jak zawsze jest ze mną profesor Grzegorz Łęcicki. Dziś znajdujemy się pomiędzy Powiślem a Solcem.
Chyba bardziej w ogóle na Powiślu po raz kolejny. Witam Państwa. I jesteśmy w zakątku Złotej Kaczki. Złota Kaczka, stara warszawska legenda, ale tak naprawdę została spopularyzowana najbardziej w dziewiętnastym wieku. Złota Kaczka i ta legenda wiąże się z wielkim pałacem zbudowanym na skarpie wiślanej. Ma takie potężne ceglane mury. On jest powszechnie nazywany Pałacem Ostrogskich, ale tak naprawdę to był pałac i Gnińskich, i Zamojskich. Ale mniejsza o właścicieli. Chodzi o legendę. Pewnie po Warszawie zniszczonej po wojnach napoleońskich, po tej całej epopei, kiedy Warszawa i Mazowsze musiało nieprawdopodobne pieniądze łożyć na armię swoją i napoleońską, zrodziła się ta legenda o niebywałych skarbach. I te skarby miały się znajdować właśnie w podziemiach Pałacu Ostrogskich. Te podziemia rzeczywiście istniały, były bardzo rozległe. Niektórzy mówili nawet, że one się ciągną wzdłuż skarpy wiślanej nawet do ulicy Książęcej. Ja nie będę oczywiście opowiadał tej całej baśni, bo Państwo możecie sobie ją albo przeczytać, albo sobie przypomnieć z dzieciństwa. Chodzi o to, że w podziemiach było jezioro i po tym jeziorze pływała właśnie owa legendarna Złota Kaczka. Jeżeli się do niej dotarła, trzeba było pokonać różne smoki, demony i różne straszydła, a to się udało podobno albo warszawskiemu szewczykowi, albo byłemu żołnierzowi napoleońskiemu. I można było zdobyć skarby, ale pod warunkiem, że w ciągu jednego dnia wyda się bardzo wielką sumę, powiedzmy, że sto dukatów, na własne tylko zachcianki. Szewczyk, bo o nim będziemy mówić, wziął te sto dukatów, hulał przez cały dzień, zamówił sobie, mówiąc współczesnym językiem, pewnie najnowocześniejszego smartfona, kupił sobie ubranie, no wszystko, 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 poszedł sobie do jakiejś luksusowej restauracji, ale i tak mu tych pieniędzy trochę zostało. I wracając do tej królewny, zobaczył żebraka i rzucił mu jakieś pieniądze. I wtedy cały czar prysł. Okazało się, że on przecież umowę to miał taką, że miał wydać na własne potrzeby, a się podzielił.
A się podzielił.
I tak jak każda baśń i każda bajka ma swój morał i wymowę moralną, to właśnie ta bajka też uczy o tym, że chciwość, pieniądze, dobra materialne nie są najważniejsze, bo prawdziwy skarb człowiek ma w swoim sercu. Wrażliwość na potrzeby innych, ta empatia była doceniona, mimo że te pieniądze i te skarby niby złotej kaczki zostały stracone.
Żeby też powiedzieć, gdzie my dokładnie jesteśmy, to stoimy w zasadzie przy pomniku Złotej Kaczki i ten pomnik znajduje się na ulicy Tamka.
No właśnie, mamy taką ulicę, która schodzi tak bardzo ostro w dół ze skarpy wiślanej ku Powiślu. Oczywiście to Powiśle to jest Dzielnica już nowoczesna, nie to co było w dziewiętnastym wieku, gdzie była raczej dzielnicą nędzy i dzielnicą ludzi ubogich. A skwer Złotej Kaczki rzeczywiście jest bardzo sympatyczny, dlatego że tutaj jest fontanna. Tak jak Złota Kaczka pływała w jeziorze, to tutaj ona sobie nie tyle pływa, co stoi we fontannie i można sobie z nią robić zdjęcia. I jak widziałem turystów przechodzących, to oczywiście od razu sobie przypominają tę warszawską legendę i zdjęcia ze Złotą Kaczką sobie robią. Ale, ale jest jeszcze jedna Złota Kaczka.
Gdzie?
Na Zamku Królewskim. Tak, jest taki zakątek Złotej Kaczki też w Zamku Królewskim, no bo jak to Zamek Królewski też hołubi warszawskie legendy, no bo jakżeby nie. I ta Złota Kaczka również na zamku się znajduje. A ta kaczka na tamce, skoro to miała być zaklęta w kaczkę królewna, no to nosi książęcą koronę. Także tutaj to nie jest taka sobie zwykła Złota Kaczka, tylko koronowana książęca. Kto wie, co by było, gdyby inaczej ta księżniczka postępowała, może, bo nie wiadomo tak naprawdę, kto ją zaklął, tą postać Złotej Kaczki, ale to nie takie najważniejsze wobec owego wymiaru moralnego tej bajki, która właściwie jest takim warszawskim wariantem starożytnego mitu greckiego o królu Midasie, który co się dotknął wszystkiego, to się zamieniało w złoto, tylko nie mógł się ani najeść, ani napić. No i się okazało, że to złoto szczęścia ani dalszej egzystencji mu nie zapewniło. Także ta legenda o Złotej Kaczce też tak naprawdę nam przypomina, że chciwość, złoto może się przydać do czegoś, ale szczęścia na pewno nie zapewni.
No to szlakiem legend i opowiastek warszawskich drepczemy powoli w kierunku Starego Miasta.
Tak, i spotkamy tam chyba najmniej znaną postać z warszawskich bajek, ale to opowiemy już na Starym Mieście.
Drepczemy sobie powoli w kierunku bohatera kolejnej warszawskiej legendy, ale po drodze spotykamy ważną postać dla polskiej historii, czyli Mikołaja Kopernika.
No, kto wie, czy nie najważniejszą w sensie naukowym. No w końcu nie każdy zatrzymuje słońce i rusza ziemię. To, że Mikołajowi Kopernikowi pomnik się należy, to oczywiście dyskusji nie podlega. Ksiądz Stanisław Staszic był jednym z inicjatorów powstania tego pomnika w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Jest to dzieło duńskiego słynnego rzeźbiarza Thorvaldsena. Każdy, jak wygląda Kopernik, to może sobie zobaczyć. Ale ciekawostka tego pomnika polega na tym, że mamy na nim ślad carskiej cenzury. Dlatego, że na cokole pomnika jest napis Nicolao Copernico Grata Patria.
I gdzie ta cenzura jest?
W napisie. Napis jest piękny, Mikołajowi Kopernikowi rodacy. Ale pierwotny zamysł napisu powinien być taki: Mikołajowi Kopernikowi Polacy. Ale cenzura carska oczywiście czuwała, walcząc z polskością, zabroniła zrobienia takiego napisu i stąd się pojawiliśmy jako rodacy.
a nie Polacy.
Idąc krakowskim przedmieściem w kierunku naszego bohatera legendy, nie sposób nie zatrzymać się przy jednym ważnym dla Warszawy pomniku, a pomnik ten znajduje się pod Pałacem Prezydenckim.
To jest pomnik księcia Józefa Poniatowskiego. Kiedy zdarza mi się oprowadzać gości z zagranicy, to oni od razu pytają, dlaczego w Warszawie jest pomnik Juliusza Cezara albo Marka Aureliusza.
No właśnie, bo to wygląda trochę rzymsko, no na pewno nie polsko.
No rzymski, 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 w pewnym sensie inspirowany nawet właśnie rzymskim pomnikiem Marka Aureliusza, wspomniany wcześniej duński rzeźbiarz Thorvaldsen wyrzeźbił nam taki pomnik księcia Józefa Poniatowskiego. Nie znalazłem w żadnych źródłach historycznych potwierdzenia opowieści, którą usłyszałem od potomkini jednego z arystokratycznych rodów, która to wiedziała od swojej babci, która trochę uczestniczyła jakby w tym ze względów na te arystokratyczne koneksje, bo trzeba było cara przekonać, żeby Polakom pozwolił na postawienie takiego pomnika. I podobno car się zgodził, ale pod warunkiem, że książę nie będzie w mundurze narodowym.
W ogóle nie jest chyba w mundurze.
No nie, jest w zbroi rzymskiej, także jest to, no właśnie, więc mamy księcia Józefa, postać prawdziwą, natomiast no, strój rzymskiego generała, powiedziałbym, to trzeba znać całą tę historię, żeby zrozumieć też uwarunkowania stawiania pomników bohaterskim Polakom, bohaterom narodowym w czasie zaborów.
I to jeszcze trzeba poszperać po pokoleniach, jak pokazuje historia.
No właśnie, to jest historia bardzo, bardzo trudna, dramatyczna. Ten pomnik zresztą był zabrany jako restrykcja po powstaniu. Przed wojną stał przed grobem nieznanego żołnierza, czyli na placu Marszałka Piłsudskiego. Po wojnie wrócił na swoje pierwotne miejsce, czyli przed pałac namiestnikowski, zwany teraz Pałacem Prezydenckim.
Zanim dojdziemy do naszego finałowego bohatera legendy, tego mało znanego, to zahaczamy o bardzo znaną postać, czyli o smoka, który porażał wzrokiem bazyliszka. Gdzie go znajdziemy?
Na rynku Starego Miasta mamy taką postać bazyliszka, takiego okropnego smoka, on ma takie oczy, widać złote i ma zamieniać w kamień, ale to już tylko przypomnienie tego straszliwego smoka, który grasował w podziemiach Warszawy. Do czasu Powstania Warszawskiego Warszawa miała podziemia i to bardzo, bardzo solidne, bo dawniej, kiedy budowano piwnice, to one też były piętrowe. I tak naprawdę Warszawa jest chyba jednym z nielicznych starych miast, w których dzisiaj nie mamy do zwiedzania zabytkowych podziemi. Ale ufając tamtej legendzie, możemy przyjąć, że właśnie gdzieś tam w labiryncie tych podziemi mieszkał smok Bazyliszek, który zamieniał swoim wzrokiem w kamień intruzów, bo pilnował skarbów. No jak to smok. Ale pewien zmyślny szewczyk Sobie pomyślał, że dobrze by było jednak te skarby zdobyć i wymyślił sposób na bazyliszka. Okazuje się, że jednak można nawet na takiego straszliwego smoka, a mianowicie pokazał mu jego własne odbicie w lustrze. No i w ten sposób smok sam patrząc na swoje odbicie, tak jak mówił Wiech, zakitował. No a Szewczyk stał się kimś bardzo zamożnym.
I bohaterem.
Tak, oczywiście, no bo uwolnił miasto od takiego straszliwego smoka. To w ogóle jest ciekawe, że nasze miasta stołeczne, zarówno Kraków, jak i Warszawa, mają takie legendy o smokach i o ich zabiciu jako początku miasta. Więc to taka legenda oczywiście jeszcze z mitów średniowiecznych tak naprawdę się wywodząca, nawiązująca trochę do Meduzy i Perseusza z mitologii greckiej, ale oczywiście nasza swojska, ludowa.
Czas na stwora obiecanego. Byliśmy na Tamce, na początku krakowskiego przedmieścia zahaczyliśmy o Kopernika, przedreptaliśmy koło między innymi pomnika księcia Poniatowskiego i po dłuższym dreptaniu znaleźliśmy się przy kolejnym stworze z legendy warszawskiej, czyli przy misiu. Skąd miś, niedźwiedź w Warszawie i to jeszcze na Starym Mieście?
No, wydaje się, że to jest proste, natomiast tak naprawdę to chyba jest najmniej znana legenda warszawska. Mówi o księciu, który był potężnej budowy, oczywiście żył w dawnych, dawnych czasach, podobno był bardzo taki zarośnięty i tak naprawdę cierpiał z tego powodu, bo żadna kobieta go nie chciała. A on chodził do kościoła, mówią jezuitów, czyli w siedemnastym wieku i zauważył tutaj przepięknej urody mieszczkę. Ale bał się powiedzieć o swoim uczuciu, ale zauważył, że ona chodzi dokładnie w niedzielę na tę samą mszę świętą. No i on też przychodził i tak z oddali się na nią patrzył, tęsknie i tyle. I pewnej niedzieli przyszedł, patrzy, a ta jego ukochana, wymarzona jest w białej sukni i bierze ślub z jakimś innym mężczyzną.
Serce pękło.
No nie gorzej, dlatego że książę wyszedł, padł tutaj na bruk warszawski i jego ciało zaczęło się zmieniać, tak jak go przezywano, bo nikt nie pamiętał jego imienia. Zaczęło się zmieniać w ciało niedźwiedzia i skamieniał. I ten niedźwiedź tutaj od siedemnastego wieku przed kościołem jezuitów na Starym Mieście się znajduje. Legenda mówi, że jeżeli jakaś panna się w nim zakocha mimo tej jego postury i pogłaszcze go po nosie, to wtedy książę odzyska swój ludzki wygląd. Nos ma, jak widzimy, bardzo wytarty i nie jedna panna.
Ja też spróbuję, ale no...
Tak, no proponuję pani redaktor koniecznie.
Kurczę, no nic nie widać. Może to nie ja powinnam go po prostu po- potrzeć.
No nie. No może to nie jest ta miłość jeszcze, no właśnie. W każdym razie miś czeka na swoje, na swoje szczęśliwe zakończenie i happy end tej historii, ale przypomina rzecz też bardzo ważną. No, jak to w każdej legendzie i bajce musi być morał pozytywny, a mianowicie taki, żeby nie zatwardzać swojego serca i być otwartym na miłość. I ta zatwardziałość taka bardzo, bardzo tutaj jest pokazana dosłownie, właśnie zamieniony książę cierpiący z nieszczęśliwej miłości w kamień, No to wezwanie jest proste, nie wolno zatwardzać naszych serc.
I tyle lat już czeka. No, zachęcamy wszystkie panie, może to nie ja jestem tą, która powinna potrzeć ten nosek, więc zachęcamy, żeby po przesłuchaniu naszego dreptania przyjść właśnie tutaj na ulicę Świętojańską i nosek misia pogłaskać. A nuż stanie się cud. Do usłyszenia w następnym odcinku.